O, siedzi mało, kurwa. No, proszę, kochani. I zaczęła się polka rock'n'rollka. Okoni to full, ale już takie, o, już takie troszeczkę wymiarowe. Ale biorą jak wściekłe. Poszedł, już nawet nie mierzę, ale rzut i siedzi. No, zobaczymy dalej. O, i siedzi. Tylko było puk, kochani, i tak się kosi właśnie okonie. Tylko że tutaj pod... I to wszystko jeden rocznik. Tak jak ostatnio wieczorne były. No, ale przywalił. Jakie agresory, kochani. I jedzie z następnym. O. O, już walnął. Ale skubany, ale wali. Ale się uparł. <laughs> Widzicie, jak mucą? Aż ściąga gumę, za ogon łapał skubaniec. Zobaczymy, jak głęboko są. No dość głęboko. O. Lekkie podszarpnięcie wystarczyło i... O. O, i teraz go mam, skubańca. Patrzcie, kochani. I to wszystko takie już wymiarowe. To już takie, że tak powiem, fajniejsze okonie. Jak widać. Mam jeszcze jedną miejscówkę, gdzie są fajne okonie, tu stoją, ale o, już mi porozrywały tą gumę. Zdewastowana po paru rzutach. Ale ją przerobię.
O, i już następny. Kochani, tylko opad i od razu bum. A to trzeba było wcześniej przyjechać. Z samego rana. I tak się wali właśnie kosi okonie, kochani. O. Już chyba guma dobita. <laughs> Ej, jeszcze nie, patrzcie, siedzi znowu. O, zerwał się. <laughs> Dobra, ale ubaw mi dają, naprawdę. <clears throat> Potem sobie powiemy parę słów, jeszcze połowimy okonia. O, jak opada, ale są z półtora, dwa metry pod, pod spodem. O. A co z tą gumką? No, siemanko kochani, <laughs> witam was nad wody. Zaraz tutaj spłynę troszeczkę w ciemniejsze miejsce i za wiatr, bo trochę już się rozgwizdało. No dziś jak zwykle będzie wygwizdów totalny, na jeziorze już ładnie dmucha. Ja jestem w takiej spokojniejszej zatoce. Dobra, co chciałem powiedzieć. Widzieliście, kochani, jak się łowi okonie. Namieszam miejscówkę. No to akurat to jezioro już znam. Wiem, gdzie one lubią by- bywać i tak dalej. I ja, co jest najciekawsze, one nie zdradzały swojego w ogóle miejsca, że tam polują. Drobnicy też nie widać, ona zawsze tam troszeczkę niżej, jest taki wał podwodny. No i tam sobie rano zawsze tam praktycznie. No i jak widzieliście, łowiłem, no wielkich okoni jeszcze nie ma, ale o, i one się pokażą tą samą techniką. Widzieliście na starych filmach, będą jeszcze nowe i zobaczycie, co tylko dwiema gumami tylko łowiłem. Najmniejszym rozmiarem Fish Huntera Ten, wiecie, który ja łowię, siedemdziesiąt jeden czy siedemdziesiąt dwa ze złotym grzbietem, brokatem i tak dalej. I flatem, flatfish, płoteczka mała, tylko że dawałem ją siedmiocentymetrową, żeby w ogóle już tej najmniejszej drobnicy nie, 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 nie łowić, bo brały naprawdę cały czas, sieczka brała, za ogony szczypały, co one mi wczoraj, na poprzednim filmie widzieliście, co one mi wczoraj naucinały ogonków, jak gum potraciłem, to mała głowa. Fish huntery też mi się kończą, bo już wyżarte, pożarły na maksa, a te flatfishe to są jeszcze o tyle dobre, że one są dość trwałe. Dość trwałe. No jednego mi zmasakrowały, rozerwały, ale ogólnie one są dość trwałe, także spokojnie. Tyle, że flatfish też nie zawsze, kochani. One dzisiaj brały w toni, całkiem niegłęboko. No w pewnym miejscu to schodziły do półtora, max do dwóch metrów, ale tam było około pięciu. Potem już jak słońce wstało, one się uspokoiły i zeszły niżej, bo to jest ich normalny zwyczaj, kiedy kończą żerowanie pod powierzchnią, schodzą od razu, trzeba schodzić niżej i tam ich szukać nawet przy dnie. I w tym momencie zaczął mi działać Fish Hunter. Flatfish już nie był aż tak dobry, ale Fish Hunter z, z agresywną pracą ogonka, naprawdę wszystko na trzygramowej główce, no dlatego tak troszeczkę hardcore, z tego względu, że zaraz dopłynę, bo mi po oczach daje, że długo czekałem na opad, ja opuszczałem do pięciu, sześciu metrów trzygramową główkę, no to sami wiecie, jak to, jak to jest. Zaraz tak, żeby wam słońce po oczach nie dawało, też zaraz zwiewam tutaj do cienia. Także naprawdę ja wszystkiego to nie filmowałem, ale tych okoni to nacięłem. Nie jestem w stanie tego policzyć. Naprawdę nie jestem w stanie tego policzyć. I one w kilku miejscach tylko brały. Tam, gdzie zobaczyłem, gdzie drobnica lubi się gromadzić w pobliżu zarośli zatopionych drzew, bo tutaj to wszędzie są zatopione drzewa. Niemniej jednak one też nie wszędzie e, są. Tutaj w jednym miejscu się uspokoiły, popłynąłem w drugi róg w takiej zatoce, no i tam brały. Też przez moment, ale to już później, to już one głębiej, już przy dnie. Także tak to mniej więcej wygląda. Z tego wszystkiego najlepiej warto zapamiętać, że okonie warto łowić, <laughs> warto, powinno się nawet łowić, kiedy one polują w toni. W toni pod powierzchnią metr, półtora do dwóch, to, to zależy na jakich zbiornikach łowicie. Jeżeli woda stojąca spokojna, to tam dwa i pół, bo mówiłem też dwu i pół gramową główką od y, Mustad, dwa i pół grama na haku numer jeden. Specjalnie dawałem większe troszeczkę, bo no żeby ograniczyć te maluszki. No i dawałem też trzygramową główkę od Spro, tą z oczkiem, widzieliście, ta płaska taka z okiem.
No to ona na haku numer dwa. Ona już była na mniejszym, na mniejszym haku, ale właśnie i takich kilka takich fajniejszych nawet mi się z niej spięło. No ale nieważne, przy tej ilości okoni, no dzisiaj mogę powiedzieć ilościowo tak, no jakościowo pozostawia do życzenia, delikatnie mówiąc, no tak to mniej więcej wygląda. Także jak mówiłem, o ryba tam, ach dobra, nieważne. Także jak widzieliście, zresztą zobaczcie sobie dalej, bo w pierwszej części filmu widzieliście, jak łowię bezpośrednio w toni, a potem one zeszły głębiej i zacząłem łowić na Fish Huntera głębiej. Zobaczycie, i tu, i tam łowiłem. A jest godzina zaraz dziewiąta rano, a ja spadam, ale łowiłem od piątej, od piątej, to cztery godziny na wodzie byłem. Dobra, jakby co, to pozdrawiam was. Niech moc będzie z wami, kochani. Jest, kochani, no te to już w ogóle. A tak głęboko siedzą. Naprawdę biorą cały czas. Po, poprzeniosły się głęboko i biorą już teraz na co innego. Teraz znowu działa, działają raz na jakieś fish hunterki. Czyli wszystko by pewnie działało z mocno działającym ogonkiem. No dobra, połowimy dalej, obadamy. I siedzi, kochani, następny. Ale nieduży. Tego fish hunterka biją, ale no garbata po wsi płetwo. O. O, i jest następny tego leja. Tylko puk. O. Ale skubańce poschodziły głęboko. No zabawa z nimi jest, no ale nigdy się nie wie, co się zatnie, ale no uciekaj mały. Poszedł.
Jest następny. Widzicie, kochani. Ale siedzą naprawdę bardzo głęboko. No wszystko takie okonie, no to już wymiarowe są, ale poszedł garbus jeden. Ale naprawdę bardzo głęboko, a, a główka trzy gramy. Długo czekam, aż opadnie, ale brania są. O, kochani. Następny to do golenia. O, już takie one dość przyzwoitsze. Jak widzicie, no uciekaj. Takie patelniaki, jak to mówią.